Cześć moi drodzy. Ej, powiem Wam, że jest godzina szesnasta, a jest nadal jasno, więc korzystam i cieszę się z tego. I jestem znowu w aucie. Ostatnio z tego, co zauważyłam, to w każdym <laughs> filmie witam się z Wami z auta, ale chyba najlepiej jest mi tutaj nagrywać. To jest moje ulubione miejsce do nagrywek, bo jest cisza, spokój, względna cisza i spokój i przynajmniej nikt mi w tym nie przeszkadza. A dzisiaj pójdziemy ostatni raz do lumpa przed zamknięciem wszystkiego, które zostało ogłoszone wczoraj. Dzisiaj jest czwartek, mamy czwartek eee, i pójdziemy sobie zobaczyć, co tam mają nowego, ponieważ jesteśmy w innym lumpie niż zwykle. Chociaż do tamtego, w którym byłam ostatnio, też dzisiaj spróbuję jeszcze pojechać, o ile będzie otwarty. Nie wiem, jak długo mają otwarte, bo chciałabym zobaczyć, czy są nadal te kurtki skórzane, o których Wam mówiłam, a dzisiaj mają za dwa złote. Wszystko po dwa złote, więc byłoby super złapać kurtkę skórzaną za dwa złote. Taką fajną, oversize'ową. No ale dobra, bez przedłużania idziemy do lumpa, który znajduje się... Jak wam to wytłumaczyć? Obok rotundy w Rzeszowie, nad Biedronką. Zabieram was, pewnie nie pogadam za dużo na miejscu, bo będą ludzie i nie chcę ich też nagrywać, ale spróbuję wam nagrać, jeżeli coś mi się spodoba. Więc do zobaczenia później, o ile coś kupię. A jeżeli nic nie kupię, to też się z wami zobaczę i podzielę. Nie zapominam o masce, chronię się. Ostatni raz, ale przynajmniej bezpiecznie. Biorę sobie taką torbę eko, o której wam mówiłam, że zawsze właśnie biorę eko torby. Zakładam na ramię i lecimy. Więc jeszcze wam pokażę. Tu jest Biedronka, a lump jest tutaj.
No i jestem. E, nie jest jeszcze tak mega ciemno, więc chyba pokażę Wam w aucie, co kupiłam, bo kupiłam dość sporo rzeczy, cały woreczek mały, ale to nie wszystko. I chyba zacznę od tego, co jest nie wszystkim <laughs> właśnie, bo kupiłam taką piękną zasłonę beżową, grubą, długą, na takie kółka. Ona ma taki materiał jak len. Mi się mega podoba. W ogóle chciałam kupić w Zarze Home takie lniane zasłony i firany. Więc chyba mi się poszczęściło i jest w ciepłych kolorach, a już się zastanawiałam, czy nie zrobić sobie teraz na święta właśnie wszystkiego takiego w szarościach. No i się w sumie ucieszyłam, że jest taki beżyk. Mm, więc tak, to jest moja pierwsza rzecz. Druga rzecz to firanka. Wzięłam sobie również firankę, też taką lnianą, cienką dość, prześwitującą. Może wrzucę ją w okno, nie wiem, ale na pewno muszę kupić karnisz, ponieważ nie mam karnisza, żeby ją nawet na razie powiesić, ale kupiłam, była za trzy złote. Natomiast tamta zasłona była za dziewięć złotych, więc cena super, jak za lniane zasłony i firany. Jak patrzyłam na Zarze, to takie zasłony kosztują około dwieście do trzystu złotych, a firanki podobnie, więc duży deal, bo ja zapłaciłam łącznie trzynaście złotych za całość. I to jest w ogóle jakiś haul taki a la Zara, bo kupiłam też taki sweterek. A w ogóle nie sprawdziłam, jaki to jest rozmiar M. Kupiłam też taki krótki sweterek w jasnym kolorze. To jest taki sweterkowy materiał. W takim jasnym kolorze, krótki sweter. Można trochę pokazać brzuch, ale ten materiał jest mega przyjemny. I muszę sprawdzić jego skład, bo nie sprawdziłam w... On, moi drodzy, ma w składzie kaszmir. I dlatego pewnie jest taki milutki. No, jest naprawdę fajny. No i oczywiście w beżowym kolorze. Jestem takim człowiekiem beżem, ale nie wszystko mam w beżowym kolorze, bo mam jeszcze spodnie. Kupiłam takie wełniane spodnie yy, liliowe, dresy na gumce, na górze i szerokie nogawki. Kupiłam sobie je w sumie tak, żeby chodzić w nich po domu. I kosztowały one osiem złotych.
Za osiem złotych dresy po domu jak najbardziej, a w sumie podobał mi się i kolor, i to, że są wełniane, będzie mi po prostu w nich i ciepło, i wygodnie, i nie będą mi krępowały ruchów, ani niczego. I one są z marki Days Like This. Nie znam tej marki. W sumie pierwszy raz widzę. I to są M-ki, więc mogą być odrobinę za szerokie, ale w sumie mają ściągacz, więc sobie je zwiążę w pasie. I już ostatnia moja rzecz z tego second handu to taki sweterek basicowy z Pieces. Taki sweterek, golfik z krótkim rękawem, ale właśnie ma golf. I coś takiego mi się mega przyda, ponieważ mam tu taką jeansową kurtkę e, wiązaną, na pewno ją kojarzycie z filmu z Krzysiem. Albo, e, albo właśnie czarną marynarkę i nie mam za bardzo ubrać co pod nią, a w pracy jest mi dość ciepło, więc fajna taka opcja, że mam golfik i fajnie tutaj zabuduję całość, cały dekolt. Nie będę nic pokazywać za dużo, a jednocześnie będzie krótki rękaw, więc nie będzie mi gorąco, więc bardzo się cieszę z tego zakupu i w ogóle zakupy uważam za udane jak na ostatni dzień, chociaż przy wychodzeniu pani mi powiedziała, że nie będą zamykać <laughs> na czas wirusa. Ale e, pip. Ale jak będzie całkowite zamknięcie wszystkiego, przed chwilą się wygadałam, więc dlatego jest cięcie. Jak będzie całkowite zamknięcie wszystkiego, jeżeli będzie grupa chorujących większa, to ja już sobie odhaczyłam, już na razie nie muszę chodzić na szmaty. I co? E, kochani, jadę, bo jestem teraz jeszcze w Rzeszowie, a jadę teraz do Łańcuta zobaczyć, czy w moim second handzie ulubionym e, jest jeszcze cokolwiek za dwa złote. Jeżeli byłaby kurtka skórzana, to byłabym w niebo wzięta, ale nie liczę na to. Ale zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy. No i jestem już pod drugim second handem. Szczerze wam powiem, że już byłam w środku, wyszłam i teraz się dopiero do was odzywam. Ale było całkowicie pusto. Tak naprawdę zostały same jakieś takie mega zniszczone rzeczy. Była jedna czarna skórzana kurtka, ale na maksa starta, taka powycierana i stwierdziłam, że nie ma sensu jej brać nawet za cztery złote, jeżeli nigdy jej nie założę. Witajcie dnia drugiego, a w sumie to drugiego wieczora, bo jest już szesnasta trzydzieści dwa i właśnie wróciłam do domu. Ale nie przyjechałam z pracy prosto do domu, bo wstąpiłam jeszcze raz na szmaty. Wczoraj kupiłam, już wam pokazywałam, jakie wczoraj kupiłam, pięk-, jaką wczoraj kupiłam piękną zasłonę. Ale po dotarciu do domu stwierdziłam, że w sumie to potrzebowałabym jeszcze jedną. A była jeszcze jedna, chociaż jest odrobinę zaciągnięta. No i Byłam z Monią ode mnie z pracy. Zdejmę to. Byłam z Monią ode mnie z pracy i kupiłyśmy drugą zasłonę. Piękną. A i w ogóle sprawdzałam metki i one są z Zary. One są z Zary Home. To są te, które... Ta akurat nie ma metki, ale to druga ma. E, to są te zasłony, które oglądałam na Zarze online. Na Zarze Home. Więc się mega cieszę, że je złapałam. Dzisiaj kosztowały siedem złotych, więc mogłam sobie dzisiaj kupić dwie. Nie wiem jak to jest chyba wagowo liczone i dzisiaj po prostu pani stwierdziła, że kosztują mniej niż ta pani, która wczoraj mi sprzedawała. Więc to jest jedna rzecz, którą kupiłam, ale to nie wszystko. Kupiłam sobie jeszcze taką bluzkę z Zary. Taką bluzkę a la polo. Ona jest z takiego mega rozciągliwego materiału, jest zapinana na guziczki i ma taki super e, kołnierzyk. Jest kompletnie niezniszczona, w stanie idealnym, w takim miodowym kolorze. Bardzo mi się spodobała. I kosztowała, kosztowała trzynaście złotych. Więc kupiłam sobie taką bluzeczkę, muszę ją dać do prania. I kupiłam taką bluzkę, ponieważ mam pomysł na vlogmasy i stwierdziłam, że chciałabym coś takiego świątecznego na vlogmasy, ale nie do końca e, takiego, nie wiem jak to wam powiedzieć, pokazującego, że to są akurat święta, żebym też mogła ubrać w inne zimowe dni, a nie tylko w Wigilię. I kupiłam taką bluzkę golfową, lekką, ze stójką, w takim czerwonym kolorze. Już mam pomysł na całą stylizację, ale to zobaczycie już na vlogmasach. To coś zjem na szybko, wykąpię się i idę spać. Chociaż możliwe, że dzisiaj Majki do mnie przyjedzie, to troszkę spędzimy czasu razem, bo już go nie widziałam dwa tygodnie, więc mega długo. A i zamówiłam paczkę z Allegro. Wydałam dość sporą sumę, bo prawie tysiąc złotych. I zamówiłam sobie różne rzeczy na Allegro. Zamówiłam ich dużo, ponieważ często przychodzą jakieś mega zniszczone albo w rozmiarze, który na mnie nie pasuje, więc stwierdziłam, że zamówię więcej, pokażę Wam wszystko, a to, co będzie mi się podobało i co będzie fajnego, to sobie zostawię, a resztę oddam. I ta paczka już, kochani, jest otwarta. Otworzyłam ją, ale nie wyciągałam rzeczy z woreczków. Jest tam głównie nakad, jest, są, jest kilka świątecznych rzeczy i kilka akcesoriów.
Ale to już Wam nagram w weekend, więc oczekujcie na czwartkowy film. W czwartkowym moim vlogu będzie właśnie mierzenie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam Was w czwartek. No i jestem gotowa. Um, oczywiście doczepiłam włosy. Stwierdziłam, że będą się lepiej prezentowały w mierzeniu. Jakoś będzie to wyglądało tak bardziej kobieco niż moje krótkie. I pokażę Wam, co sobie zrobiłam, bo zrobiłam sobie takie miejsce do nagrywania i chyba tak już zostawię w pokoju. Jak wiecie, mam mega mało tutaj przestrzeni, już na pewno zauważyliście. I mega ciężko mi się tutaj pomieścić ze wszystkim, żeby bez problemu nagrać film. Więc nie zwracajcie uwagi na ten Saigon, ale stwierdziłam, że właśnie tutaj postawię mój yy, aparat. A tutaj będę mieć takie fajne miejsce do nagrywek. Zostawiłam tego kwiatka tak jak stał, z obrazem. Postawiłam sobie lustro, żeby się widzieć i dałam mój piękny neon Sinsay. Tak, żeby jakoś rozświetlić tę przestrzeń. I postawię sobie tutaj. Szkoda w sumie, że ten kwiatek nie jest trochę wyżej. No i super. Tak będę nagrywać. Więc zabieram się za nagrywanie. Mam tutaj już wielkie pudło i jadę z haulem. A z wami... Z wami nie będę się jeszcze żegnać, bo jeszcze coś dzisiaj będę robić fajnego, to jeszcze wam ponagrywam. Więc na razie buziaki i buziaczki i pa. Skończyłam dla was nagrywać odcinek czwartkowy i jedziemy na nagrywki, ale tym razem dla Miłosza nagrywki, do lasu. Co mi już w tym momencie testujesz? W ogóle powiedz cześć.
Mam w buzi czekoladkę.
<laughs> To nie mów.
Więc nic nie powiem.
Dobra. Ale testujesz jakiegoś gimbala.
Mhm.
I kamerę z gimbalem.
Kamerkę.
Ale nie wiem jakim. Ale podobno jest świetna i mogłam sobie ją przetestować, ale nie testuję. I powiem ci coś, będziesz się ze mnie śmiał.
No.
Maki.
Co?
Jak e, robiłam mierzenie tych rzeczy, które kupiłam na Allegro, to mierzyłam tako, ten kombinezon, który ci pokazywałam.
Mhm.
I jak <laughs> zasuwałam go, to przycięłam sobie brzuch zamkiem.
Czy ty to czaisz?
Czy to jest znak jakiś dla ciebie?
Tak! To jest znak, że już nie mogę jeść słodyczy, a właśnie otworzyliśmy to Fifi.
To tutaj się skręca już?
Tak, ale nie będę go jadła.
Tutaj, tutaj.
Tak, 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 tak. Nie wiem, czy coś jeszcze będę nagrywać w lesie, bo już pewnie będę nagrywać dla Miłosza, żeby miał do recenzji.
Tak, tak się skręca bez kierunku.
<laughs> Świetnie skręciłeś. A masz w ogóle światło?
<laughs> W samochodzie są.
Dobra. No, więc już pewnie nie będę nagrywać nic do nas, więc dziękuję, że byliście ze mną przez te trzy dni i mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do oglądania innych moich vlogów.
I, i subskrybujcie kanał.
Pa! A, no i subskrybujcie kanał. <laughs> Pa!